Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiejszym gościem jest Tomasz Maćkowiak, Polak mieszkający na Filipinach, prowadzący tam z sukcesem biznesy.
Dzień dobry. Tomasz Maćkowiak, 52 lata, urodzony w Polsce, mieszkający wszędzie na świecie, tak jak ty. Ja ogólnie mieszkałem w Stanach, przyjechałem do Polski po wielu latach, no i tak nie do końca się mogłem w tej Polsce odnaleźć, więc miałem taki plan, że wracam z powrotem do Stanów. Przez jakiś czas mieszkałem w Polsce, na Białorusi i stwierdziłem, że jednak trzeba wracać do Stanów. Tylko że miałem taką jedno marzenie, że chciałem pojechać na takie długie azjatyckie wakacje. W planach była Tajlandia, Kambodża, Wietnam, Filipiny, Malezja, Indonezja. Poleciałem pierwsze do Tajlandii i takie miałem dosyć fajne nastawienie do Tajlandii, ale byłem bardzo rozczarowany z Tajlandią. Rozczarowali mnie ludzie, rozczarowali mnie podejście Tajów do białych ludzi. Widzą nas tylko jako takie portfele z pieniędzmi chodzące. Później byłem w Wietnamie, w Kambodży, tam było fajnie, tylko że był wiecznie problem z językiem. W miejscach turystycznych jeszcze można było się jakoś dogadać, ale jak się wyjeżdżało po jakieś turystyczne miejsce, to po prostu była katastrofa. W Wietnamie udało mi się kilka razy uratować rosyjskim, ale poza tym angielski dzienny to było naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Aż w końcu trafiłem na Filipiny. Tam wszyscy mówią po angielsku. Dopiero później się dowiedziałem, że to była amerykańska kolonia i przez to angielskim jest jakby językiem urzędowym. Tam się ludzie non-stop do ciebie śmieją, cieszą. Bardzo mi się spodobało. I tu zaczęło mi w głowie świtać jakieś dziwne pomysły, że a może tam zostanę na dłużej. Wróciłem z powrotem, spakowałem wszystkie rzeczy, włożyłem do garażu, wynająłem mieszkanie w Polsce i po 2 miesiącach z powrotem wróciłem na Filipiny i tak się zaczęło. Dałem sobie 2 lata i jeżeli uda mi się stworzyć coś na Filipinach, to tam zostanę. Jeżeli nie, to po prostu miałem jechać dalej do Stanów z powrotem. Pierwszy mój biznes był taki śmieszny, można powiedzieć, bo miałem farmę świń. Dobrze zarobiłem, ale no, była to ciężka praca, więc po jakimś czasie wpadłem na pomysł, że ta turystyka była jako tako, ale nie była aż tak bardzo rozwinięta, jak jest teraz. Wpadłem na genialny pomysł, a byłem wtedy na wyspie Bohol, że otworzę jakiś guest house, tanie miejsce dla takich backpackersów, tak, dla ludzi, którzy jeżdżą po Azji. Miejsce, fajną atmosferę, gdzie się ludzie mogli spotkać, pogadać, napić się piwka i tak się właśnie zaczęło to moje hotelarstwo. W momencie, kiedy otworzyłem, w ciągu jednego miesiąca zaczął mi ten biznes prosperować i to bardzo dobrze. A ja miałem ten hotel zaraz blisko lotniska, więc można powiedzieć, że byłem takim transferowym, że do mnie przyjeżdżali na 1, na 2 dni przed wylotem albo po wylocie. Ja lubiałem sobie usiąść z turystami, porozmawiać. Takiego poznałem przyjaciela tam na Boholu, który też przyjeżdżał na kilka miesięcy, siedział tam po pół roku. No i tak się zaczęło. Z tym przyjacielem zrobiliśmy taką spółkę. Otworzyliśmy drugi hotel. Miałem ten jeden na Boholu, a zacząłem ten w Puerto Princesa. No i ten hotel tak samo jak przy tym pierwszym, dobrze, fajnie mi prosperował. Moja małżonka siedziała tam na Boholu, prowadziła tamten hotel, ja zacząłem ten prowadzić z moim przyjacielem. Ale w pewnym momencie zauważyłem, że przyjeżdżają do mnie ludzie na 1-2 dni i jadą dalej, jadą do El Nido. Więc stwierdziłem, no muszę pojechać zobaczyć to El Nido. A hoteli było niewiele, niektóre były bardzo drogie, niektóre były totalnie beznadziejne. Wtedy zobaczyłem, że brakuje tam właśnie hoteli, a wszyscy bardziej jadą do El Nido niż do tego Puerto Princesa. I zauważyłem, że brakuje tam tanich hoteli. No i zaczęliśmy szukać tam miejsca, znalazłem miejsce, tak się zaczęła El Nido, ta przygoda z El Nido. Zamknęliśmy ten hotel na Boholu, prowadziliśmy ten hotel w Puerto Princesa i otworzyliśmy nowy hotel na El Nido. Mamy ten hotel już 9 lat w El Nido. Po jakimś czasie zamknęliśmy hotel w Puerto Princesa i zajęliśmy tym El Nido. Ja wynająłem pierwsze 6 pokoi, po 4 latach wybudowałem tam 24 pokoje. Co roku to, co zarabiałem, to inwestowałem w następne pokoje. Dosłownie 2 tygodnie temu podpisaliśmy następny kontrakt na następny hotel. Jest praktycznie w centrum El Nido, na plaży.
Jeżeli chodzi o hotele, to finansowanie tych wszystkich biznesów odbywa się z pieniędzy, które generujesz na biznesie na Filipinach, czy to jest jakiś zastrzyk gotówki, który po prostu masz z zachodu i musisz pracować na zachodzie i wracać z powrotem na Filipiny?
Ja nigdy nie jeździłem w to i z powrotem. Budowałem ten cały biznes, zarabiając tam na Filipinach. Więc ja nie mam żadnych rent, nie mam żadnych dodatkowych finansów. Można powiedzieć, że ten pierwszy mój biznes zacząłem naprawdę z niedużą sumą pieniędzy na Palawan. Pomoc miałem od tego mojego przyjaciela, a już w El Nido to już był hotel. Z tego, co zarobiłem.
Jako Polak jesteś w stanie zarabiać na Filipinach, a czy masz jakieś rady dla osób, które by chciały otworzyć jakiś biznes na Filipinach, jak zacząć?
Zresztą jak wszędzie na świecie, biznesy nie jest to łatwa sprawa, bo ja robiłem biznesy i w Stanach, robiłem i w Polsce i muszę przyznać, że w Polsce mi na przykład bardziej trudniej było robić jakiekolwiek biznesy i gorzej mi one wychodziły, porównując do na przykład Filipin i Stanów. Filipiny są moim zdaniem bardzo atrakcyjnym miejscem do robienia biznesów. Ogólnie Filipińczycy nie mają aż takiej wielkiej smykałki do robienia biznesów. Tam nie jest łatwo robić biznesy na Filipinach. Wydaje się to łatwe, ale nie jest to łatwe. Przede wszystkim prawo tam zabrania otwierania jakichkolwiek biznesów, jak nie jesteś obywatelem filipińskim. Wiele osób tam otwiera biznesy, można powiedzieć tak po prostu na słupy, to znaczy biorą jakieś tam osobę Filipińczyka, z nim się dogadują, czy podpisują jakieś umowy, czy nie i na niego otwierają to.
Zazwyczaj kończy się to źle.
To w takim razie jak ty zacząłeś?
Zacząłem na żonę. Ja zawierzyłem mojej żonie od początku, ale też widziałem różne sytuacje, jakie się dzieją. Nawet w małżeństwach nie jest to prosta rzecz. Trzeba się wielu rzeczy nauczyć. Ja poznałem tam Amerykanina, który na samym początku i on mi dał radę, którą ja do tej pory zresztą mówię innym. Nie zmienisz Filipińczyków. Jeżeli chcesz tam mieszkać, ty się musisz zmienić. Pod każdym względem.
Nie wspomnieliśmy jeszcze o twojej żonie, która jest Filipinką. Czy mógłbyś powiedzieć coś więcej na ten temat?
Poznałem moją małżonkę, jak przyjechałem na Palawan. Ona po prostu zaczęła pracować dla mnie jako menadżer hotelu. Ona pracowała w turystyce już i była po studiach turystycznych, pracowała w turystyce od wielu lat. No i tak się zaczęło i po chyba 3 latach wzięliśmy ślub. W tej chwili to można powiedzieć, że ona jest też dużym takim elementem naszych biznesów.
Czy mógłbyś powiedzieć coś na temat tych turystów, bo na pewno część z nich jest z Polski.
No Polaków nie ma wiele. Przede wszystkim może dlatego, że to jest hotel o niskich standardach, to znaczy tam w pokojach nie ma telewizorów, jest to prosty pokój z łóżkiem. Idea tego naszego guest house'u jest taka, że wychodzisz tam do ludzi, poznajesz ludzi z całego świata. Robimy bardzo często takie imprezy różne. To jest taki klimat naszego tego hotelu, tak? Co do turystów polskich, mam. Bardzo często przyjeżdżają, nawet nie wiedzą, że to jest polski, że właścicielem jest Polak. Dowiaduję się potem, jak moja żona coś tam po polsku do nich powie. Polaków, ja myślę, że to jest pomiędzy 3 a 5% osób, które do nas przyjeżdżają. W większości najwięcej przyjeżdża do nas z Francji i z Hiszpanii. W większości chyba Europejczycy. To są jakby naszymi klientami.
Z tego co pamiętam, to wystąpiłeś też w takim wywiadzie, który był przeprowadzony o Filipinach, dokumentalny. A czy w międzyczasie miałeś okazję gdzieś się udzielać medialnie?
Bardzo często w niemieckich, we francuskich, w hiszpańskich. Właśnie bardzo często ci ludzie, co do nas przyjeżdżają, są to też tacy ludzie, którzy są jakimiś youtuberami, jakimiś blogerami, którzy różne turystyczne, bardzo dużo przewijało się przez nas ten. I bardzo często mnie prosili o jakieś właśnie wywiady. Nawet miałem wywiad z Rosjanami i częściowo ten wywiad był po rosyjsku, bo mówię po rosyjsku. Jednym z moich takich większych przyjacieli tam w El Nido są właściciele ukraińskiej knajpy, Mama Odessa. Aha, i robią piwo sami, jako jedyny zakład w El Nido i mają naprawdę wyśmienite piwo. Zapraszam tam wszystkich, kto będą w El Nido.
Pod filmem będzie link do twojego biznesu, ale powiedz widzom, jak on się nazywa?
Hotel się nazywa Sun Valley Inn.
A co możesz powiedzieć o Polakach na Filipinach? Czy masz z nimi jakieś kontakty, styczność? Co zaobserwowałeś?
Nie miałem jakiegoś tam bardzo dużego kontaktu. Siquijor. To była jakby kolebka, można powiedzieć, Polonii na Filipinach. Tam kolega, który robił blogi już jak Ucieczka do raju. Chyba na początku oglądałem te filmiki i one mi też w jakiś sposób zainspirowały Azję i Filipiny, tak? Ta grupa przyjechała, część mieszkała tam. Bardzo fajni koledzy byli, ale no nie znałem jakoś takich bliżej. Byłem raz na Bantayan Island, tam widziałem się z Grochem, ale jakieś tam też większego nie miałem kontaktu. Na Palawan jest kolega, którego poznałem, nie znam go tak bardzo dobrze, który robi też jakieś kiełbasy polskie. Większość ja miałem znajomych, jak na przykład mieszkałem na Boholu, zazwyczaj obcokrajowcy się razem trzymali. Ciekawostka jest taka, że tam no, przyjeżdża mnóstwo, można powiedzieć, emerytów, cieszą się życiem, cieszą się tanim alkoholem. Problem jest też bardzo często, że wydaje mi się, że ze względu na to, że ten alkohol jest tani i jest też bardzo ludzi, którzy go no, za bardzo lubi i za bardzo wykorzystuje to. No, trudno mi jest powiedzieć, czy z polskiej emerytury jesteśmy w stanie tam wyżyć. Pewnie tak, ale no na pewno nie na takich warunkach, jak to będzie Szwed, Norweg, czy już nie mówiąc o Szwajcarach, bo im się chyba tam najlepiej powodziło. Z tym, że no, wiele z tych osób wpada w różne nałogi, bo no, wiadomo, jak nic nie robisz i nie masz co robić, bardzo często kończy się to na piciu alkoholem i wygląda to tak, jak wygląda. No.
Czyli jednym słowem, dla wielu to jest równia pochyła i pod wpływem braku zajęcia trochę się staczają i to też dotyczy Polonii.
Tak, słyszałem wiele różnych historii i zresztą wiele osób chyba, co tam mieszka, nawet się już nie ukrywa tym, że jest fajnie tam, że jest tani alkohol.
Czy mógłbyś polecić, czy odradzić Filipiny dla przeciętnego Polaka?
Jeżeli ktoś chce tam mieszkać, no to trzeba się wyrzec wielu rzeczy, tak? No, wiele produktów, które my jemy na co dzień, na przykład serowych, żółte sery, produkty mleczne, są okropnie drogie tam, są o wiele droższe niż w Polsce. Druga rzecz to jest mentalność tam. Ich mentalność jest bardzo ciężka, niezrozumiała wręcz czasami. Oni lubią żyć z dnia na dzień, nie przejmują się, co będzie jutro. Rzadko kiedy oni robią jakieś plany do przodu, na rok, do przodu, na miesiąc, na tydzień. To już jest dla nich ten. Żyją bardzo często z pożyczek. Na początku, jak się jedzie tam na wakacje, jest to przepiękny kraj, wspaniali ludzie, ale jeżeli ktoś mieszka tam dłużej, dajmy na to pół roku, wiele rzeczy się zmienia. To jest bardzo ważne, żeby tam funkcjonować, czy to biznesowo, czy nawet mieszkać z jakichś oszczędności, bo wiele osób robi tak, że jedzie tam na pół roku, później wraca na przykład czy to do Anglii, czy to do Hiszpanii, czy do Australii, pracuje tam pół roku u siebie w kraju, zarabia pieniążki, oszczędza i znowu jedzie na te pół roku. Nawet znam małżeństwa, które tak robią którzy na przykład Niemiec, który co pół roku jeździ w to i z powrotem, żona, dzieci są na Filipinach. Ci, którzy już mają emeryturę, którzy mają jakieś tam stałe dochody, no to tam już mogą mieszkać na stałe, ale młodsi, no zazwyczaj właśnie, jeżeli nie mają jakiegoś tam biznesu, to muszą jednak jeździć i dorabiać jeszcze w swoich krajach czy w innych krajach. Wydaje mi się, że kobiety filipińskie są świetnymi kobietami, są bardzo, bardzo miłe, bardzo przywiązane. Wydaje mi się, że rzadko kiedy, można powiedzieć, że zdradzają. Są bardzo zazdrosne, ale to bardzo zazdrosne. To jest jeden z takich, można powiedzieć, minusów, ale kochają bardzo. Bardzo polecam, porównując do innych krajów. Mi się wydaje, że Filipinki są wspaniałymi żonami, są też piękne. Jeżeli wchodzi się w jakiś związek z kobietą filipińską, jest o wiele łatwiej, jakby nie mieszkać blisko jej rodziny. Wiele osób na początku mi mówiło, żeby w ten sposób uważać. Bardzo często ta więź rodzinna jest mocniejsza od małżeństwa. Zazwyczaj rodzina bardzo wpływa na małżonkę. Bardzo dużo związków widziałem, kiedy kobiety są, małżeństwa żyje się przy rodzinie i to na dłuższą metę nie wychodzi dobrze. Nie wszystkie, nie u wszystkich, ale bardzo często właśnie to się różnie kończy.
Ja Tobie dziękuję za spędzony z nami czas i za podzielenie się historią i przykładem, że Polacy też mogą osiągać sukcesy biznesowe na Filipinach. Wszystkich zapraszam do odwiedzenia Twojego guest house'u. Fajne miejsce, jak chcecie spędzić czas i także porozmawiać z właścicielem po polsku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia.